Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Aida, a dzisiaj będzie czytanie pod tytułem Czy on, ona dotrzyma obietnicy? Czy warto czekać? Rozkład dla tych, kto znalazł się w sytuacji takiego oczekiwania. Kiedy ta druga połówka obiecuje Wam coś, ale to trwa już jakiś czas. No i macie wątpliwości. Lub nie obiecuje jakichś konkretnych rzeczy, po prostu sytuacja Wam się wydaje niejasna. A chcecie zobaczyć jego kolejny krok lub w ogóle czy warto czekać na ten kolejny krok. Dopasowujecie tutaj do siebie. Na przykład, co to może być? Jeżeli ta osoba obiecuje Wam dokonać jakiegoś wyboru lub jest przed wyborem. Co to może być? Nie wiem, rozwód na przykład, zmiana miejsca zamieszkania, nie wiem, poświęcać więcej czasu, więcej angażować się w relacje i tak dalej. Wasza sytuacja jest unikalna, a karta uniwersalna. Ja będę też dawała kilka znaczeń kart, a już Wy, Wasza podświadomość, będziecie wybierać tą opcję, która Wam pasuje najbardziej. Znaczy, mamy dzisiaj dwie opcje do wyboru. To są karty Lenormand. Ja mam zamiłowanie do tych kart i bardzo często je używam. Numer jeden i numer dwa. Wybieracie sobie opcję, a ja w tym momencie chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować za wsparcie, za wszystkie komentarze i za nowe subskrypcje. Bardzo się cieszę i jestem Wam niezmiernie wdzięczna. Cóż, zaczynamy od jedyneczki. Zaczynamy od jedyneczki. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Zobaczymy, co on myśli w ogóle o tej sytuacji, jak on siebie czuje w tej sytuacji i co on będzie robić. Dla wszystkich, kto wybrał jedynkę. Jak on siebie czuje, tak, i co on myśli. Co on myśli. On myśli o jakiejś rozmowie. Być może on by chciał porozmawiać.
Też ja widzę, jeżeli była obietnica, to on myśli o tym, jak dotrzymać tej obietnicy. Tutaj, słuchajcie, też dom. Dom i pierścionek często no, wychodzi na takie zobowiązania, być może dotyczące nieruchomości, dotyczące pracy yy, i takie rzeczy. Zobaczymy, jak on siebie czuje. Jak on siebie czuje w tej sytuacji. On siebie czuje, powiedzmy, nie mogę powiedzieć, że jakoś źle, że on bardzo cierpi. On um, czuje, że potrzebuje jakby wyjścia, on stawia na przyszłość. On wierzy w to, że w przyszłości będzie lepiej, ponieważ gwiazdy na sercu, nadziei na przyszłość. Wiara, nadzieja, miłość. No z tym mi się kojarzy ta karta. No i tutaj szczególnie na sercu. Też wyszła książka. Być może troszeczkę jest ten moment jakiejś tajemnicy, że on gdzieś może no, lub się blokować, lub się nie otwierać. Książka tutaj szczególnie taka zamknięta. Słuchajcie, też tutaj u niektórych mogą się pokazać sprawy finansowe, majątkowe, dokumenty. Książki też wychodzą na dokumenty, na sprawy notarialne i takie rzeczy. Więc taki moment może też być i on poprzez to może się czuć zobowiązany, ponieważ pierścionek, dom i książka. Książka też, słuchajcie, często wychodzi na rzeczy rodowe w kartach Lenormand. Dlaczego tak mówię? Ponieważ drzewo i książka. Tam mogą być zamieszane też przodkowie, no, wywierać jakiś wpływ na niego. Lub jeżeli tutaj chodzi o zachowanie, o postępowanie tej osoby i chodzi o zmiany w zachowaniu, to ja bym powiedziała, że on może rozumieć po części to, że jakby, że coś robi na przykład źle, ale to jest takie na poziomie genetycznym. To on to odziedziczył po swoich przodkach. No ponieważ tutaj takie karty, drzewo i, i książka, które mogą na to wskazywać. Więc jeśli tutaj chodzi właśnie o zmiany zachowania lub no, jakiekolwiek zmiany, jakby on dużo, no po prostu on sam może nie wiedzieć, dlaczego tak się zachowuje w jakiejś sytuacji, to jakby na poziomie genetycznym. Co on będzie robić? Jak on będzie postępować?
Słuchajcie, tutaj z jego strony będzie jakiś męski krok, ponieważ niedźwiedź. Niedźwiedź to silny mężczyzna, więc skoro tutaj wychodzi taka karta, znaczy jakiś silny uczynek, silne coś jakby pokaże swoją siłę. Będzie spróbować jakąś sytuację rozwiązać w prosty sposób. Tutaj ja widzę aktywnie, tak pokazują mi karty, że może być tutaj jego decyzja, jego postępowanie powiązane z pieniędzmi, ponieważ tutaj tak być może o tym on będzie chciał porozmawiać, to będzie chciał wytłumaczyć. Jakby jakiś krok z jego strony w rozwiązaniu tej sytuacji na pewno będzie. Ale jednak, słuchajcie, tutaj chmury. Chmury wskazują na to, że okoliczności mogą być troszeczkę jeszcze niesprzyjające. Widzicie, chmury jednak jeszcze są, więc to się nie rozjaśniło jakby do końca, ale próby rozwiązania tej sytuacji, naprawienia sytuacji z jego strony będą. I weźmiemy jeszcze teraz karty rady. Czy warto czekać? Czy warto czekać? Jeden, dwa. Jeden, dwa. Wybierać jeden lub dwa. Dla jedynki. No, dla jedyneczki tutaj jak najbardziej. Warto czekać. Będzie kluczowe rozwiązanie, kluczowe wyjście. Widzicie, tutaj jest zamek i klucz. Znajdzie się rozwiązanie tego waszego problemu. Będzie wyjście, drzwi się otworzą tutaj dla was w tej relacji. Więc tutaj jak najbardziej. I dla dwójeczki, czy warto czekać? Słuchajcie, tutaj Wam wyszła kosa. Kosa karta skomplikowana, karta ostra. No i często wskazuje na takie, słuchajcie, odcięcie. Być może dla niektórych nie warto marnować czasu. Nawet jeżeli tutaj z jego strony jakiś krok będzie, zależy od sytuacji. I ta karta by Wam wskazywała, że mm, warto byłoby to odciąć, tak? Ale karty też nie mówią, co musicie robić. Dają tylko rady i wskazówki. I słuchajcie, jeżeli jednak Wy jesteście zainteresowani w tej relacji, to ta karta też Wam daje radę, że może być proces troszeczkę bolesny, ponieważ kosa jednak ostra, ostra karta, kosa może zranić, ale Na to może być potrzebny czas, ponieważ no tutaj brak jakiegoś doświadczenia, brak wiedzy, powiedzmy, może być niedojrzałość jeszcze z, ze strony jego, na przykład jakaś emocjonalna. Jakby jeśli jesteście gotowi na to czas swój poświęcać, no to z czasem może tam to przejść na jakiś kolejny etap. Ale sam proces może być bolesny. Karta ostrzega i polecę Wam jakby odcięcie takie jednak. To było dla jedyneczki. Druga opcja teraz. Dwójeczki. Dla wszystkich, kto wybrał dwójeczkę. Co on myśli? Co on myśli? Co on czuje w tej sytuacji? Co będzie robić? Co on myśli? Co czuje? Co myśli? Słuchajcie, tutaj jest moment rozterki, jest takiej niepewności, podwójność jest. Podwójność, więc to może być dwie osoby, tak? Być może jest tam jeszcze ktoś, jakaś inna osoba, ale niekoniecznie. Rozwidlenie to też mm, problem z podjęciem decyzji. Co on myśli? On chce zbliżenia, chce bliskości. Dom chce mm, dać Wam wsparcie, ochronę. Myśli o tym. Też karta dom to taka, o takiej stabilności. On chce stabilnie mieć bliskość z Wami. Cały czas chce mieć bliskość. Myśli o bliskości. I problem na razie z podjęciem jakiejś decyzji. Na sercu, jak on się czuje w tej sytuacji. On być może czuje przywiązany siebie do czegoś. Jeżeli tam problem z podjęciem decyzji, może być jakaś blokada. Blokada z czym? Może być z nieruchomością. Zależy po prostu od tego, jaka była obietnica. Z nieruchomością lub, słuchajcie, blokada powiązana z drugą osobą lub i to, i to. No ale ciągle myśli o bliskości. Lilia.
Na sercu też zależy mu na tych zmianach. Powiem tutaj tak, ponieważ bociany. Bociany to też zmiany. On chce jakby innego, nowego etapu w relacji. I chce szczęścia, ponieważ koniczyna wyszła na, na sercu. Koniczyna szczęścia, takie proste szczęście. Nic skomplikowanego. Nie chce komplikacji. Chce po prostu szczęście, szczęśliwej relacji. Dwójka. Dwie osoby. Jemu jest potrzebna druga osoba do szczęścia. Co on zamierza robić? Mhm. Tutaj, jeżeli chodzi o dotrzymanie jakiejś obietnicy poważnej, ja nie widzę, że to w stu procentach się rozwiąże. Jednak problem zostaje, jedna przeszkoda zostaje, ale z jego strony próba też jest, ponieważ jeździec to szybkość, być może no, on szybko będzie podejmować jakąś decyzję, ale jednak, tak jak mówię, tutaj no, ta góra jeszcze jest. Co pies. Relacja, komunikacja taka przyjemna, przyjacielska. Też być może on będzie prosić na przykład o zrozumienie, o um, oczekiwanie i też być może on będzie chciał jakieś wsparcie, okazać jakąś pomoc. No też z jego strony, no tutaj jeździ. Często wychodzi na, na spotkanie, na to, że on na przykład być może będzie chciał przyjechać, być może będzie chciał jakoś się wytłumaczyć. No tutaj wygląda to tak, słuchajcie. Przynajmniej jakaś próba dotrzymania obietnicy tutaj się pokazuje. No ale góra często, tak jak powiedziałam, to niemożliwość działania i jest problem. Tak? Jakby ten problem jeszcze zostaje. I weźmiemy teraz dwie karty rady. Jeden i dwa. Wybieracie. Jeden, dwa. Wybieracie. Rada dla jedynki. Słuchajcie, on tutaj wyszedł sam. Czy warto czekać? Wezmę jeszcze jedną kartę. On wyszedł sam. No chyba warto, skoro on wyszedł sam. Wezmę jeszcze jedną kartę.
No tutaj wygląda na to, że on zasługuje tą jedną szansę, nową szansę. Jeżeli on was będzie prosić o nową szansę, to tutaj wygląda na to, że, że tak, na tak. Dwójeczka. Dla tych, kto wybrał dwójkę. Tutaj wyszedł statek. Więc jaka może być rada? Dla niektórych to może oznaczać odejście, wyruszenie w jakąś nową drogę, drogę ku wolności, ku czemuś nowemu. Ta karta może Wam wskazywać, że Wy możecie w krótkim czasie też poznać, wejść w nowe relacje, jeżeli jakby to zostawicie. Ale jednak, tak jak powiedziałam, tylko Wy podejmujecie, podejmujecie decyzję. Jeżeli Wy chcecie być jednak w relacji z tą osobą, tak, o którą tutaj pytacie, to ta karta by Wam powiedziała więcej luzu, nie bać się, nie martwić się, cieszyć się życiem, cieszyć się momentem, no i akceptować to, co macie teraz, tu i teraz. No to taka, taka rada tutaj dla dwójeczki. Statek też często wychodzi na nowe relacje. No tak u mnie wychodziło w prywatnych wróżbach. Na odejście, ale na, na, na spotkanie nowego, ponieważ on odpływa od czegoś starego i idzie jakby na, płynie nowe kraje, nowe powiedzmy horyzonty jakieś, tak jak w tych czasach były te podróże, tak? Z jakiegoś innego, takiego prostego kraju, jak na przykład Anglia, takiego szarego, statkiem można było dopłynąć do, nie wiem, do coś, no, czegoś nowego i pięknego, nawet człowiek sobie nie wyobrażał tego. Więc wy, jeżeli wyruszycie w nową drogę, wy możecie mieć lepiej niż było z tą osobą. No ja tutaj tak widzę tą kartę. Jeżeli wy się odważycie na jakąś nową drogę, u was mogą być nowe, szczęśliwsze relacje i lepsze niż z tą osobą. Ale tak jak powiedziałam, jeżeli jednak chcecie tutaj budować relację z tą osobą, to odwaga i taką nie martwić się, więcej luzu. O, to był przekaz dla dwójeczki. Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.